Dziś chciałabym Wam zaproponować przepyszny pomysł na obiad lub danie imprezowe. Jest to schab duszony w sosie własnym z pieczarkami, który nie wymaga zbyt wiele pracy, a smakuje wyśmienicie. I bierzemy się do pracy. Cebulę kroimy w pióra oraz w kostkę, połowę w kostkę, połowę w pióra. I tak będziemy później ją smażyć na rozgrzanej patelni z odrobiną masła. Kiedy cebula przyrumieni się nam na złoto, dodajemy pieczarki pokrojone w plastry i całość smażymy do odparowania wody. W międzyczasie przygotowujemy bulion. Ja miałam tutaj w zamrażarce gotową porcję, więc tylko musiałam ją rozgrzać na patelni, a później przełożyłam sobie do miseczki. W czasie, kiedy pieczarki się nam smażą, a bulion rozmraża, schab pokrojony wcześniej w plastry lekko rozklepujemy. Następnie mięso przyprawiamy solą, pieprzem, tymiankiem oraz papryką słodką i nacieramy. Na patelni rozgrzewamy odrobinę oleju, następnie kładziemy sobie mięso i obsmażamy na złoto z każdej strony, aby dobrze się przyrumieniło. Na patelnię dodaję jeszcze kilka ząbków czosnku przeciśniętych przez praskę. Kiedy mięso będzie już dobrze przyrumienione z obu stron, dodajemy podsmażone wcześniej pieczarki, całość dokładnie mieszamy.
Po usmażeniu zrobiło mi się już trochę miejsca na największej patelni, więc wszystko przerzuciłam na jedną, żeby nie mieć dwóch do pilnowania. Dołożyłam tam pieczarki, następnie zalałam całość bulionem i teraz będę to dusić przez około godzinę do półtorej pod przykryciem, aż mięso będzie wyraźnie miękkie. Co jakiś czas obracam je na patelni, żeby wszystko równo się udusiło. Kiedy mięso będzie już gotowe, dodajemy śmietany i gotujemy całość, mieszamy, pod przykryciem dusimy kolejne 5 minut. Jeżeli jest taka potrzeba, to na koniec naszą potrawę doprawiamy do smaku i przed samym podaniem podajemy natkę pietruszki na górę. I nasz pyszny duszony schab z pieczarkami jest już gotowy. Jeżeli ten przepis Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Ja już Wam życzę wszystkiego smacznego.